Cześć, witam Was wszystkich, Jacek z Cosmetic Garden. Słuchajcie, chcę Wam dzisiaj pokazać mydła, które zrobiłem, babeczki oraz zwykłe mydła. Są to takie mydła dekoracyjne, ale one są bardzo dobre jakościowo, bo to są ciągle mydła kastylijskie. Niestety z tych projektów nie jestem bardzo dumny, bo one nie wyszły tak, jak powinny mi wyjść. No ale cóż, czasem tak bywa. Czasem są rzeczy, które planujemy inaczej, a wychodzą inaczej. Więc to są moje torty. Jak widzicie, nie wyglądają one najlepiej. Mają trzy warstwy. One akurat nie są najgorszym moim projektem <laughs> z tym, co robiłem od wczoraj. Natomiast chcę wam pokazać te, które mi nie wyszły najlepiej. No ale zaraz po kolei pokażę wam również babeczki. Babeczki troszeczkę śmiesznie wyglądają. Słuchajcie, nie założyłem tej tubki takiej, żeby mieć takie fale na tych babeczkach, tylko zrobiłem ze zwykłej takiej, po prostu obciąłem końcówkę tej torebki, w której robiłem i tak to wyszło. Zaplanowane było troszeczkę inaczej. W konsekwencji dodałem ten szary pasek. Szary pasek jest węglem aktywnym. Dlatego, żeby to wyglądało troszkę lepiej, próbowałem uratować to mydło. No i to de facto nie jest najgorsze. Może nie jest moim najlepszym projektem, może nie są to najlepsze babeczki i torty, które robiłem do tej pory, natomiast nie są to jakieś straszne, wołające o pomstę do nieba pomyłki. Natomiast teraz wam pokażę coś, z czego nie jestem najbardziej zadowolony. No ale cóż, bywa. Jak robi się mydło takie od podstaw, popatrzcie na tą porażkę. Jak robi się mydło od podstaw, to, moi drodzy, czasem tak bywa, że niektóre olejki reagują bardzo szybko z wszystkimi innymi dodatkami i mydło zaczyna dość, dość szybko twardnieć i tak się stało w moim przypadku. Nie poddaję się jeszcze, słuchajcie, z tym. Pokroję to i zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak ja to pokroję. Być może nie będzie to całkowicie najgorsze, bo założenie było dobre. Mydełko się nazywa Kto jest świeży, czyli Who's Fresh. Dlatego, że ma same dodatki bardzo świeżych takich zapachów. Wyciąg z trawy cytrynowej, dodatek świeżego bambusa, świeżo ściętej trawy oraz białej herbaty. Więc naprawdę pachnie bardzo fajnie i moje założenie było takie, że zrobię po prostu tak fajnie wyglądające rześkie mydło. Pasek po środku zielony, to oczywiście to odstaje, to potem wszystko trzeba przyciąć, z tym potem jest troszeczkę zabawy i po środku miał być taki paseczek z węgla aktywnego, ale nie wiem, czy wyjdzie. Jeśli chcecie zobaczyć, to czekajcie, odłożę was na sekundkę. Może mi się uda to jakoś tu położyć. Ojej. Może mi się to uda położyć i po prostu przetnę to i zobaczymy, jak ono wygląda w środku, bo sam jestem ciekawy tej mojej porażki. Poczekajcie sekundę, bo ja już to przekroję. Jak dacie mi szansę, to zobaczymy wszyscy, jak to wygląda w środku.
Być może nie jest tak tragicznie, jak myślę. No ale o tym to dopiero się przekonamy za chwilkę. Dobra, słuchajcie, już prawie. No, powiem tak, no mogło być lepiej. Już wam pokażę część. Mogłoby to być faktycznie lepiej wyglądać. Natomiast chyba faktycznie nie jest ono może najgorsze z tych mydeł, które miałem. Jeszcze jak to ładnie poprzycinam te końcówki, to może nie będzie tak strasznie wyglądało, ale nie jest to moja duma. No co wam mogę powiedzieć? Nie jest to coś, z czego jestem dumny. Oczywiście cała moja pracownia jest zawalona mydłem i końcówkami i <laughs> wszystkim tym, coś, co było potrzebne do zrobienia mydła, więc wygląda to i tragicznie. Trzeba dużo sprzątać po tym, no ale ten pasek nie jest taki wyraźny. Tutaj, no nie jest to moja najlepsza praca. No w każdym razie zdarzają się, słuchajcie, i pomyłki wszystkim, więc nie myślcie sobie, że robienie mydła, czy jesteście początkujący, czy zaawansowani, to jest zawsze tak, jak sobie zaplanujecie. Przykładem jest właśnie to moje mydełko. No nie jest to coś, z czego jestem bardzo, bardzo dumny, no ale tak bywa. No dobrze, dziękuję wam wszystkim za uwagę, słuchajcie. Następne mydło, pewnie, następny filmik, który pokażę, będzie pewnie lepszy. Dajcie znać, co myślicie. No jeżeli macie jakieś wskazówki, to oczywiście podzielcie się. Dzięki, cześć, do usłyszenia.